Nazywam się Grzegorz Smogorzewski, jestem kierownikiem studiów Agent Celny, które to studia prowadzone są przez Uczelnię Techniczno-Handlową w Warszawie. Razem z gronem ekspertów, doradców podatkowych, agentów celnych, funkcjonariuszy celnych w stanie spoczynku staramy się przedstawić Państwu w sposób praktyczny zagadnienia związane z obrotem towarowym z zagranicą. W trakcie zajęć omawiamy kwestie związane z regulacjami celnymi, z regulacjami okołocelnymi, ale również zagadnienia związane z taryfą, z pochodzeniem i z wartością celną towarów. Wszystkie te zagadnienia staramy się Państwu przedstawić tak, aby zwrócić uwagę najbardziej, jak to można praktycznie, na wszystkie aspekty. Zajęcia prowadzone są w trybie stacjonarnym i w trybie online. Kiedy sięgasz do telefonu i patrzysz, tymczasowe cło antydumpingowe na przywóz chlorku choliny pochodzącego z Chin, zapewne dla Ciebie jest to czarną magią. Nie musisz na naszych zajęciach uczyć się wszystkiego na pamięć. Poznasz zasady, na bazie których będziesz mógł potem praktycznie przeczytać to, co zostało uregulowane w rozporządzeniu Komisji Europejskiej. Chcemy budować w Polsce grupę liderów z obszaru obsługi celnej. Liderów, którzy będą w firmach przewozowych, spedycyjnych, agencjach celnych, ale również w firmach zajmujących się importem i eksportem towarów, służyli pomocą swoim szefom i swoim współpracownikom. Wejdź na stronę internetową Uczelni Techniczno-Handlowej do zakładki podyplomowe. Tam znajdziesz studia podyplomowe agenta celnego. Cały program, z którym możesz się zapoznać i podjąć ostateczną decyzję. Liczymy na to, że spotkamy się w kolejnym roku akademickim na Uczelni Techniczno-Handlowej, na studiach podyplomowych Agent Celny.